R O M zero jeden to jeden z modułowych odbiorników bezprzewodowego systemu sterowania exta free. Z powodzeniem można go stosować do zdalnego załączania i wyłączania dowolnych źródeł światła oraz innych urządzeń takich jak elektrozawory, pompy obiegowe, układy wentylacji, grzejniki elektryczne, dzwonki. Elementem wyjściowym odbiornika są przełączne beznapięciowe styki przekaźnika, których maksymalna obciążalność nie powinna przekraczać szesnastu amperów dla urządzeń zasilanych napięciem dwieście trzydzieści woltów. R O M zero jeden do poprawnej pracy wymaga ciągłego doprowadzenia napięcia z zakresu od stu dziewięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu woltów A C. Odbiornik ten współpracuje z wszystkimi nadajnikami systemu exta free oraz wybranymi czujnikami radiowymi. Jednostka centralna E F C zero dwa Mini pozwala na sterowanie odbiornikiem z poziomu dowolnego urządzenia mobilnego wyposażonego w system Android lub iOS. Nadajniki i czujniki, które zostały wcześniej wpisane do pamięci odbiornika, są pamiętane nawet po zaniku napięcia zasilającego. Bezpośrednio po załączeniu napięcia styki jedenaście czternaście przekaźnika są w stanie otwartym. Zasięg odbiornika R O M zero jeden zależy od współpracującego z nim nadajnika. Typowo wynosi on do trzystu metrów w terenie otwartym. Odbiornik R O M zero jeden jest przystosowany do montażu w rozdzielnicach z wykorzystaniem szyny T H trzydzieści pięć. W przypadku metalowych rozdzielnic, które mogą ograniczać zasięg działania odbiornika, warto pomyśleć o wykręceniu oryginalnej anteny i zastosowaniu w zamian na przykład anteny A N T zero jeden, którą montuje się poza rozdzielnicą. W celu ułatwienia montażu antenę zewnętrzną wyposażono w magnes oraz przewód przyłączeniowy o długości trzech metrów. Panel przedni odbiornika ma dwie diody L E D. Dioda zielona sygnalizuje obecność napięcia zasilającego, a dioda czerwona aktualny stan przekaźnika.
Obudowa odbiornika posiada stopień ochrony I P dwadzieścia, dlatego jeżeli chcemy zamontować odbiornik na zewnątrz, w miejscu narażonym na wilgoć, należy stosować dodatkowe puszki hermetyczne. Zaciski śrubowe w odbiorniku umożliwiają dołączenie przewodów o maksymalnym przekroju dwa i pół milimetra kwadratowych. Przewody zasilające L i N należy podłączyć do zacisków L i N odbiornika. Obwód, którym chcemy sterować, należy zamknąć poprzez beznapięciowe styki przekaźnika. Przykładowo, dla tradycyjnej żarówki jeden przewód należy podłączyć do zacisku numer czternaście, a drugi do zacisku N odbiornika R O M zero jeden. Na zacisk numer jedenaście konieczne jest podanie potencjału fazy, stąd widoczny mostek pomiędzy zaciskiem L a zaciskiem numer jedenaście. Tak zainstalowany odbiornik należy traktować jak typowy łącznik instalacyjny, z tą różnicą, że sterowanie realizowane jest na przykład z poziomu pilota. Po prawidłowym podłączeniu przewodów i zainstalowaniu odbiornika na szynie w rozdzielnicy należy załączyć napięcie zasilające i przystąpić do programowania. Programowanie polega na przypisaniu do odbiornika jednego lub kilku nadajników systemu exta free. Można tego dokonać na cztery sposoby, co niejako determinuje działanie naszego odbiornika. W trybie bistabilnym do sterowania wykorzystuje się tylko jeden przycisk nadajnika. Naciskając ten przycisk, cyklicznie zmienia się stan przekaźnika, co skutkuje włączaniem, wyłączaniem urządzenia podłączonego do R O M zero jeden. Tryb ten umożliwia niezależne sterowanie większą liczbą odbiorników z poziomu jednego nadajnika. Na przykład za pośrednictwem pilota P dwieście pięćdziesiąt sześć łamane przez osiem możliwe jest niezależne sterowanie maksymalnie ośmioma odbiornikami. Tryb załącz-wyłącz to jeden z częściej stosowanych trybów pracy. W tym przypadku do sterowania wykorzystuje się dwa przyciski nadajnika. Jeden przycisk po naciśnięciu włącza urządzenie, a drugi wyłącza. Tryb doskonale nadaje się do sterowania urządzeniami znajdującymi się poza zasięgiem wzroku oraz w przypadku, gdy jednym nadajnikiem chcemy załączać więcej niż jeden odbiornik R O M zero jeden.
W trybie monostabilnym, podobnie jak w trybie bistabilnym, do sterowania wykorzystuje się tylko jeden przycisk nadajnika. Przekaźnik w odbiorniku działa tylko wówczas, gdy naciśnięty jest wybrany przycisk nadajnika. W trybie czasowym, podobnie jak w trybie bistabilnym i monostabilnym, do sterowania wykorzystuje się tylko jeden przycisk nadajnika. Urządzenie podłączone do wyjścia odbiornika R O M zero jeden wyłącza się automatycznie po zaprogramowanym czasie lub można je wyłączyć przed jego upływem poprzez ponowne naciśnięcie przycisku nadajnika. Jest to tak zwany układ bez retrygowania. Czas załączenia programuje się w odbiorniku w zakresie od jednej sekundy do osiemnastu godzin. Co ważne, ustawiony czas jest pamiętany przez urządzenie nawet w przypadku zaniku napięcia zasilającego bądź też po wyczyszczeniu pamięci odbiornika. Pojedynczy odbiornik R O M zero jeden może współpracować z maksymalnie trzydziestoma dwoma różnymi nadajnikami systemu exta free. Umożliwia to sterowanie jednym urządzeniem z kilku miejsc lub przez kilka osób. Nadajniki współpracujące z R O M zero jeden mogą pracować w tym samym trybie, na przykład załącz-wyłącz lub każdy w innym, załącz-wyłącz, bistabilny, czasowy, monostabilny. Takie rozwiązanie umożliwia realizację wielu ciekawych funkcjonalności, na przykład automatu schodowego z funkcją ciągłego załączenia oświetlenia. W naszym przypadku pilot P dwieście pięćdziesiąt siedem łamane na dwa pracuje w trybie załącz-wyłącz, nadajnik R N K zero dwa w trybie bistabilnym, pilot P dwieście pięćdziesiąt siedem łamane na cztery w trybie monostabilnym, a pilot P dwieście pięćdziesiąt sześć łamane przez osiem w trybie czasowym. Jeżeli w ramach systemu pracuje dodatkowo kontroler E F C zero dwa, to odbiornikiem R O M zero jeden można sterować z dowolnego urządzenia mobilnego z systemem Android lub iOS. W tym celu należy wcześniej zainstalować na telefonie lub tablecie bezpłatną aplikację exta free.
Odbiornik można także sparować z wybranymi czujnikami systemu, wówczas urządzenie może być sterowane w odpowiedzi na wykryty ruch, co można zrealizować za pośrednictwem czujnika ruchu R C R zero jeden lub otwarcie drzwi, czujnik R C K zero jeden, a także w zależności od temperatury lub natężenia oświetlenia, co można zrealizować po zastosowaniu czujnika R C L zero dwa. Typowo zasięg odbiornika R O M zero jeden wynosi do trzystu metrów w terenie otwartym. Jeżeli zaistnieje taka konieczność, to zasięg działania można zwiększyć, stosując retransmitery R T N zero jeden. W celu zaprogramowania trybu bistabilnego należy nacisnąć przycisk P R O G na odbiorniku, aby wejść w procedurę programowania. Gdy zaświeci się czerwona dioda L E D, należy nacisnąć wybrany przycisk nadajnika. Gdy dioda L E D zamruga, należy zwolnić ten przycisk. W celu zaprogramowania trybu załącz-wyłącz należy nacisnąć przycisk P R O G, aby wejść w procedurę programowania odbiornika. Gdy zaświeci się czerwona dioda L E D na odbiorniku, to należy najpierw nacisnąć przycisk, którym chcemy włączać urządzenie. Gdy czerwona dioda L E D zamruga, należy nacisnąć przycisk, którym chcemy wyłączać urządzenie. W celu zaprogramowania trybu monostabilnego najpierw należy wcisnąć przycisk, który chcemy wpisać do odbiornika w trybie monostabilnym. W naszym przypadku będzie to przycisk numer jeden pilota. Trzymając wciśnięty ten przycisk, należy wejść w procedurę programowania, naciskając przycisk P R O G na odbiorniku. Gdy zaświeci się czerwona dioda L E D, należy zwolnić przycisk nadajnika, a gdy dioda zamruga, należy powtórnie nacisnąć wybrany przycisk nadajnika. Programowanie trybu czasowego wykonuje się w dwóch krokach. Najpierw wybrany przycisk nadajnika należy przypisać do odbiornika w trybie czasowym, a następnie w samym odbiorniku należy zaprogramować tak zwany czas załączenia. W celu zaprogramowania przycisku w trybie czasowym należy wejść w procedurę programowania odbiornika, naciskając przycisk P R O G.
Gdy na odbiorniku zaświeci się czerwona dioda L E D, należy nacisnąć przycisk, który chcemy wprogramować do odbiornika. Gdy dioda zamruga, należy powtórnie nacisnąć ten sam przycisk nadajnika. W celu zaprogramowania czasu należy nacisnąć przycisk Prog na odbiorniku i po zaświeceniu czerwonej diody L E D należy odczekać około pięć sekund, aż dioda zamruga. Wówczas należy ponownie nacisnąć przycisk Prog. Miganie diody w odstępach jednej sekundy sygnalizuje odmierzanie czasu. Gdy minie już ten czas, który chcemy ustawić w odbiorniku, należy ponownie nacisnąć przycisk Prog. Po tej operacji czas jest zapamiętany w odbiorniku. W celu wykasowania wszystkich pilotów wpisanych do odbiornika należy nacisnąć przycisk Prog przez około pięć sekund do momentu, gdy czerwona dioda L E D zamruga. W wyniku tej operacji kasowana jest cała pamięć odbiornika. Zaprogramowany czas nie ulega skasowaniu. W przypadku odbiornika R O M zero jeden nie ma możliwości selektywnego kasowania wybranych nadajników.